Dzień dobry, Might and Magic sześć The Mandate of Heaven. Zobaczmy, co się stało między odcinkami. Bo sam jestem ciekawy. To wczoraj było, nie pamiętam już. Tak naprawdę... Co tak naprawdę? E, a, ułożyłem sobie... E, przygotowałem sobie nowe rzeczy, które będą używane dla każdego. Także Cold Resistance plus siedemnaście dla ciebie. Zamiast tego do sprzedaży. I teraz tak, e, ten artefakt e, w postaci peleryny dostanie awatar. Jeżeli chodzi, znaczy nie wiem w sumie, czy on to dostanie. <laughs> Jak się teraz tak zastanawiam, bo teraz wiem, co to jest Thievery. Ale już za późno, już sprzedałem poprzednie peleryny, to nie ma. Thievery to jest to samo, co to on po prostu, nie? Nie wiem, czemu nie zorientowałem się, czyli podwójne podwójne włamywanie się. To jest nowa zbroja dla ciebie. Poprzednia miała plus dwadzieścia do Cold Resistance, to jest plus trzydzieści do Fire Resistance i dodatkowo regeneracja punktów życia. Fajnie. A poprzednią zarąbistą pelerynę no to z awatara dostaje on. Plus dziesięć do wszystkich statystyk. To jest siła plus dziewiętnaście. Aha, to no tak, to jeszcze nie, nie sprzedam. Dobra. Ty nie dostajesz nic nowego. Ty masz tak, tutaj mamy pas plus dwadzieścia do inteligencji, jednak najwyraźniej zdecydowałem, że to będzie lepsze, aniżeli to. No, myślę, że tak. Atena. Będziemy używać tego pierścionka. Ale wpierw, dobra, amulet to zdecydowanie jest lepszy. A jaki pierścionek? Chyba ten pierścionek plus czternaście do inteligencji zdejmę. I teraz ma Atenę. Atena plus sto do inteligencji i minus czterdzieści do siły. No, zobaczymy, jak to będzie działać u niej. A co ciekawe, zobaczcie, jak to działa. O, nie jestem pewien, ale wychodzi na to, że u magów inteligencja zwiększa też armor class. Wychodzi na to, że tak. A gdzie są jej punkty magii? Spell points. dwadzieścia punktów magii więcej. Obrażenia jej spadają o dziesięć, nie no, nie o dziesięć, o siedem w dół. Trudno.
Co następnie robimy? Włączyłem sobie tak. Wszystko. Jak jest wszystko naprawione i tak dalej. A, sprzedamy jeszcze te wszystkie stare rzeczy. Pożegnajmy je.
Can I help you find anything?
Aha, jeszcze jest łuk. Zapomniałem, że sprawdziłem też, co daje yy, właściwość Carnage i Swiftness.
Come again.
Swift, Swiftness przyspiesza albo dwa razy, albo trzy razy. A Carnage daje efekt wybuchu przy kontakcie. Czyli nie wiem, czy to nie będzie nawet lepsze. Niby jak kula ognista. Spróbujmy tego na awatara. A to jest zbroja.
Don't touch the merchandise. Come back soon.
Dobra, kolejna rzecz. Niestety nie mamy miliona. Nie, przesadziłem z tym miliony, że będziemy mieli milion. Mamy osiemset czterdzieści sześć tysięcy i tak dużo.
How about some trading?
I tak, teraz to wydamy.
No way.
A nie, nie wydamy tak dużo.
Okay. Okay.
Bo tylko dwa poziomy idą. dziewiętnastego października. A i właśnie, kurde, nie wiem, czy nie... Yy, zaczynałem się zastanawiać nad mm, nauką naprawiania. Trochę w czas, ale... I... Repair. Repair, repair, repair. A dajmy... E, dajmy jej trochę do tego repair, czemu nie? Co prawda miałem dać do dwudziestu pięciu, ale... Myślę, że sobie poradzi. osiem. Teraz jeszcze tylko, żeby była ekspertem. Gdzie jest ekspert w tym czymś? Aha, w Misty Islands. No okej, gdzieś tam wrócę. Przynajmniej albo poza wideo to mogę zrobić na przykład. Ewentualne mistrzostwo w naprawianiu. W Castle Stone. Okej. Nie zapisałem ile trzeba. No ale dobra. <clears throat> A tobie damy do Body Magic tradycyjnie. Dobra, co robimy w tym odcinku? Nie jestem pewien, ale... A tak z ciekawości zobaczmy, czy coś może do kupienia jest.
Can I help you find anything?
Dawno się praktycznie nigdy nie sprawdzam, ale... Raczej nic ciekawego.
Hmm. Nie. Dobrze, więc... Opcja była taka, aby iść na wschód stąd, albo iść na wschód stamtąd. Z Dragon's Sand. Jaka jest różnica? Mm, ano taka, że na wschód stąd jest obszar, dobra, on się nazywa, jak on się nazywa? Paradise Valley, jeżeli się nie mylę. I tam nie ma nic. Się, żadnej lokacji chyba tam nie ma. Czekajcie, niech pomyślę. Chyba nie ma. Jest jakieś miasto. Chyba tam można nauczyć się mistrzostwa w magii światłości.
Welcome. Bon appetit.
Um, ale nie ma lokacji. A na zachód od Dragon's Sand jest lokacja e, Superior Temple of Ba, Supreme albo Supreme. W zasadzie jeżeli... O mój Boże. Wiedziałem, że tutaj jest coś takiego, że szybko się... Ech. Respawn nie jest krótki tutaj w każdym razie. Dobra. Trzeba będzie zawalczyć z innymi potworkami. Niechcący. Przynajmniej z częścią. Trochę punktów doświadczenia. Akurat nie z nimi. Nie chcę mi się ze smokami walczyć w tym momencie. Miałem ich dość po poprzednim odcinku. W ogóle w poprzednim odcinku miałem dużo... Nie, z wami też nie. Albo może z, z nikim w zasadzie jednak. A nie strzelajcie zza pleców. Teraz tak, ta droga... Którędy wejść do Paradise Valley? Stop strzelaniu, stop przemocy. Nie strzelacie? Dobra, tędy może. Nie chcę mi się na razie z tymi smokami walczyć. Tak, a w poprzednim odcinku miałem dużo nieszczęścia, ale zapomniałem zupełnie o tej... E, o tym... No... O tej kapliczce bogów, która tam jest. Plus dwadzieścia do wszystkich statystyk forever. Chodźmy więc. Tutaj będą nowe potwory. Stop! Już mnie atakują. To są tytani. Tytani psują też, ale może nie będą tak bardzo psuli. I hydry.
Noble Titan to jest chyba średni Titan. Titan to jest najsłabszy. A jeszcze jest jakiś e, twardziel. Później się okaże. Tak, już ci popsuli. Coś. Ale będziemy mieli...
There's nothing I can do.
A spróbuj naprawić tak pierwsze lepsze.
As good as new.
A, dobrze. Już się... Zaczyna mi się to podobać. Co my tu mamy jeszcze do rzucenia? Fly. Heroizm. Było ostro, yy, ostre strzelanie przez nich, bo nasi rzucili dosyć wysokiego poziomu czary, a ja na razie muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie można w spokoju zacząć eksplorację w tym miejscu. Nie chciałem od tamtąd. Okej, może zacznę odtąd. I tutaj są ci też te węże, one tam raczej słabe są. Właściwie to zacznę od nich może. Trochę niżej. Słabe, słabe, ale znaczy no jakimś cudem Karolina jest prawie znokautowana. Już jest znokautowana. What the hell, man? E, body magic tutaj. Zacznijmy od ciebie, ty będziesz pierwszym zabitym potworem. I wszystkie węże. Trzeba obserwować nasze zdrowie, przede wszystkim awatara, bo jak wpadniemy do wody, to będzie krapa. Okej. Tak też można. Powstań, awa- nie awatar, Michael, szybko go uleczcie, co? A, aha, i ta lokacja nazywa się Hermit's Isle. I ups! Właśnie sobie zdałem sprawę, że ten wybuchowy łuk może też nas zranić. To jest nie do końca idealne, ale... Gościu przestraszył mi kogoś, kto już jest przestraszony, więc... Ten wybuchowy łuk akurat w tym miejscu będzie słaby, bo potworów jest mało, a są twarde, że tak powiem. Więc na razie to zmieniam. Jeszcze dwa razy.
Powiedziałem, że to się nazywa Hermit's Isle, czy nie w końcu? Bo nie pamiętam. To się nazywa Hermit's Isle. Wyspa pustelnika. Wyspa samotnika. Pustelnika. Shed Life. Power Cure parę razy. I Haste. Może co? Myślę, że tak. Dobra, pełno tych głupich węży, nie lubię jakoś ich trochę. Chyba tylko dlatego, że teraz dostałem od nich lanie. Niezbyt obiektywne. Ej, idą sobie stojąc. A myślę, że sobie poradzimy. Oni są na tyle słabi, że ich pasek jest trochę krótszy niż mógłby być. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Pasek życia. Pasek życia. Sea Monster, Sea Terror. Chyba Sea Terror jest największym skurczybykiem. Zaczniemy rzucać czary. Myślę, że koniecznie trzeba. E. I Power Cure. No, dobrze, udało się. Dobra współpraca między Awatarem a Karoliną tutaj. Awatar łuk i w ogóle trafia w nich, co jest dobre. Za czterdzieści. Jak na łuk to nawet nieźle. I zniknął dezintegracja. Ale czasami też nie trafia. Przypomniał mi się Ill Infested Waters. Aha, i to co, coś... Tak mi się przypomniało. Zapomniałem, najwyraźniej okazuje się, że obelisk sprawdzić właśnie chyba tam. W najgorszym możliwym miejscu oczywiście, musiałem zapomnieć. Bo najdalej. E, jak to wymyśliłem? Ano, obeliski są numerowane, jeśli się nie mylę, kolejno obszarami. E, nie ma tutaj takiej ogólnej mapy obszarów, niestety, więc ciężko mi to wytłumaczyć, ale Z północy na południe, a potem z, z zachodu na wschód. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tak dalej. Także tutaj powinien być obelisk numer trzy, jako że to jest dolny lewy róg mapy świata. A zapomniałem trzynastkę. A trzynastka wypada właśnie w Ill Infested Waters. Trzynastkę zapomniałem? Tak. Także lipa z mojej strony. Ale do Ill Infested Waters mam jakąś sprawę, oprócz tego nie, więc to będzie też poza wideo prawdopodobnie. Już to wam oszczędzę, chyba że będzie jakieś takie wideo typu końcówka jakaś tam, no to może akurat yy, upchnę to. Shared Life. No to były najnudniejsze odcinki. Nie, było w sumie dużo takich momentów, które można by nazwać wybitnie nieciekawymi. Na przykład y, zamek Darkmoor. Momentami był na pewno dosyć męczący. Ill Infested Waters. Um, było też, jak to się nazywało? Helms... Y, nie Helms, e, czemu Helms? Silverhelm Outpost. A tutaj kulę ognistą można by spróbować rzucić.
All right.
Tak jest. Nie! O. Może być niebezpiecznie. Natychmiast mamy rzucić Walk on Water. Fu. To mogło się skończyć śmiercią. Za karę macie kule ogniste. W środek ciała. Czemu nie? Jeszcze jedna i powinny wszystkie zginąć naraz. Um. A, Shared Life, dobra. Nie, żaden nie zginął nawet. Power Cure. E, tak, o który obszar mi chodziło? Albo raczej lokację. Silverhelm, tylko nie pamiętam, czy Outpost, czy jeszcze coś innego. Zresztą powinien, mogę to na to sprawdzić, bo mam tutaj... Nie, nieprawda, to było Dragon's Keep. Dragon's Keep, chyba siedem odcinków tam męczyłem.
Ale efekty były całkiem solidne. Dużo poziomów poszło chyba w tym miejscu. Dobra. Mm. Zróbmy Power Cure. Jak tam eksploracja? Myślę, że... Kurczę. Myślę, że warto zacząć od najprostszych potworów, zrobić sobie taką bazę. Co prawda nie będę mógł tu kempingu robić za bardzo, bo na wodzie się nie da chyba. Poza tym mamy też hydry tutaj. Czy hydry strzelają? Powinny, bo inaczej byłyby trochę słabe, ale może nie strzelają. Nie, strzelają. Ale nie mam doświadczenia z hydrami. Czy są słabe, czy są silne? Raczej nie są tak silne jak smoki. I nie psują przedmiotów, co jest najlepsze. To jest... A tu jest jeszcze gościu. To sprawi, że mogę polubić hydry. Zresztą w sumie teraz jak zaczynam naprawiać Karoliną, to nie będzie może znaczenia. Dobra, panowie. Ewentualnie panie. Będziemy kule ogniste słamwać. Słamwać? Można tak powiedzieć? Można chyba. Wam słać. Słamwać. Wam słać, słamwać. Dobry test z rana. Tu, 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 tu. Um, aha, jeszcze jedno. Jeszcze, żeby mieć mistrzostwo w magii światłości, wcale nie, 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 e, nie da się to zrobić z reputacją Angelic, taką jaką mam, tylko trzeba mieć Saintly. Mało mi brakuje. No ale nie wiem w sumie co zrobić, żeby zwiększyć tą reputację. Myślę, że może wystarczy odwiedzić właśnie tą lokację. Tą lokację, która jest na tej wyspie właśnie. Tutaj jest, widzicie tą wyspę? Świątynia Ba. Tam sobie ulokowali w najlepszym możliwym miejscu. Power Cure. To jest. Ci goście chyba dają mało doświadczenia.
Te tytany stoją. Dlaczego tytany są na pustyni? No, najwyraźniej. O, tu jest najsilniejszy gościu. Spoko. Dobra, zrobimy to. Oh, no, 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 no. Nie. Czemu przestało działać? Jasny gwint, ale to było słabe. Co się stało? To tak wolno działa. Krótko działa. Muszę uciekać. Fuh. O mój Boże, to się skończyło prawie śmiercią moją. Zupełnie mm, przypadkową. Uff. To drugi raz w tym odcinku ledwo, ledwo. Dobra, jak się z tej sytuacji wyratować? Na szczęście dzięki temu, że noszę ten miliard butelek i ziół, to jest
Perfect. It worked.
perfect, tak? Minus czternaście, dobra, spoko. Tobie wlewamy mu do gardła. I on teraz leczy. On jego wskrzesza. I wszystko gra. Uff. I włączamy latanie, bo to krótko działa, okazuje się. Latanie. Dobra. Mm. Chciałem jeszcze zobaczyć. Yy, widać, że mam popsute te rzeczy. Nie wydaje mi się, żeby mogła to naprawić.
Can't help you.
Jeszcze nie, ale może jak będzie ekspertem.
There's nothing I can do.
No to te ciućmoki, kurde, psują zbroję, okazuje się. Węże. A tutaj było coś ciekawego. To, było, to nie był obelisk przypadkiem? Dobra, musimy wyczaić jakąś miejscówkę na kempingi. Ło, trochę dużo was tutaj. Mówiąc trochę dużo, mam na myśli jasny gwint. Chyba muszę uciekać. Ale ucieczka z eksploracją. Czemu nie? Dwa w jednym. E, Tutaj mamy właśnie tą lokację świątyni Abba. Hydry. Potem was obczaję w następnym odcinku hydry. Jestem ciekaw sam. Hydry lubię też. Jeden z moich ulubionych. I, nie chciałem powiedzieć jednostek. No, jednostek. Potworów mitologicznych.
Czyli w następnym odcinku niestety będzie cały czas jeszcze trochę nudniej, bo mamy węże morskie wciąż. Tutaj wygląda dobra miejscówk-, dobrą miejscówkę na robienie kempingów, jeżeli tylko zabijemy tego największego twardziela z twardzieli. Chyba go nie zabijemy normalnie, wiecie co. A hydry? Venomous Hydra to chyba też najsilniejsza oczywiście hydra. Albo i nie. No, słabe są hydry, jak widać. Możemy spokojnie zawalczyć z hydrami w każdym momencie. Venomous Hydra. Aha, jak się można spodziewać, będą zatruwały. Ale jak na razie to nawet trafić nas nie mogą. Hydra. Oraz kolorystycznie bardzo mała różnica pomiędzy nimi. Trudno rozpoznać. Hydra. Tam jest jakaś inna, zielona bardziej. No, hydra czary mary swoje robi. Kolosalna hydra. I druga. Fajne. Prosto się z nimi walczy. Dobra ludzie, zrobimy sobie przerwę w takim razie. I do usłyszenia w następnym odcinku Might and Magic sześć, gdzie będę robił to samo co w tym odcinku. I to samo co w jeszcze następnych, jakieś pięć odcinków pewnie, albo cztery. Cześć!